Z, o, ruszyłem się, on mi tutaj. Może, dobra, będziecie słyszeć, jak nagrywam shortsa. No po prostu, więc może ja się wyciszę, będziecie mnie słyszeli. Później. Ściszam się. Dobra, widzowie, jak już wiemy, tu będzie trzeba u-, ustawiać. Spam chat, yy, no, anti-cheat range, good name, spike, music I D, skyblocks, custom music. No kurczę. Ty. Ty. Wow. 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 Walnąłeś mnie. To ja cię zaraz zgliczuję kulkidem. Tylko muszę pierwsze dowiedzieć się, jak to działa. Ym, okej, kill all. Co jest? Ej, widzieliście to, widzowie? Jakby ewidentnie Roblox mnie wywalił, a tego, tego G U I mi usunęło. Jeszcze raz włączam. A nie, właśnie. I tutaj jest największy problem, że najpierw muszę sobie Infinita Gilleta włączyć, jakieś podstawowe rzeczy i wejść. I wtedy dopiero, kiedy wejdę i on mi pokaże komunikat, że a, gra została tam zrobiona to i to i to mogę i to robię i no i wow, no. Zrobiłeś. Wow. Wow. Kiedy będzie napisane, że to i to zrobiłem, no to wtedy dopiero mogę przyjść do hakowania.
I tak, ja się cieszę niezmiernie, bo w ogóle nie wiedziałem, gdzie ten kod wkleić. Ale kurde. Roblox masz ewidentnie przez przewalone, nie? No i, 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 no i. Czemu mi nie... Reloadujemy to, nie? Mignęło mi. U, u, u! Lua Extractor Open. Ja mam tutaj, mamy jakieś, nie. A C L Fly G U I Cheat Sub Zero. Run. <laughs> Ale się cieszę. No po prostu cieszę się, jakbym był jakimś milionerem, nie? Czekajcie, muszę sobie włączyć O B S-a. Bo mi w... ja mam dwa monitory. I muszę sobie włączyć O B S-a, nie? Ty, ale to był jakiś dziwny błąd, który pierwszy raz widziałem, tak szczerze. Więc widzowie, zostawiajcie suby, łapki w górę, to ja wam mogę zrobić tutorial, jak to zrobić. Ej, to jeszcze gram bez cheatów, tak przy okazji, nie? To ja tu nie mam Infinity Jumpa, nie? Żeby nie było. Dobra, ja się cieszę. Food Sky, Cleared in... Boże. Y, X-Admin. Loaded. No i co? Kill guy, lag guy. Wow. No i co? No i co mi to da, że co? Fly, ja chcę troll. Co? Ty, ja nie strollowałem. O kurde! Ej, widzowie, czy ja rozwaliłem grę? O kurde! Ej, nie no, spokojnie, no. O kurde. O kurde.
Ej, co jest? Um, <laughs> Okej, to mi się podoba. Um, no powiedzmy, co ja mogę wziąć? Logo tem Cool Kid. Gdzie mam te logo? Ja chcę logo. Kurde, ej widzowie, ja grę zepsułem. Ewidentnie grę zepsułem. A nie, no ja, ja grę zepsułem. Czy tam jakaś babka prawie spadła? No. Ja nie wiem. Ty, ja nie wiem, patrzcie, gościu się zapadł pod podłogę. I mi H P nie zadało, nie? Ej, bo ja tutaj nic nie widzę. Co jest? M P T, M P T. Misk, disk. Nie wiem, no. Set wallhack speed, disco. No nie wiem, Dominus Ghost. A ja chcę być niewidzialny. A to mogę być niewidzialny. Weapons. A co ja mogę sobie? Knife? O kurde! Ty, co jest? Nie no, nie gadaj. Ej, czekaj, czyli jak ja sobie zrobię... Nie, serio? Nie, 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 bo ja w to nie wierzę. Klein. O kurde. Piu! A, bo to jest... Że ja mogę latać? Ty, cię panie! Spokojnie, spokojnie. Ty widzowie, <laughs> ja tą grę zepsułem do... Z... <laughs> Nie no. Play, nie chcę być planem. Wyłączcie mi tego plane'a, kurde. Widzowie, ja, ja, ja normalnie Robloxa już zepsułem, nie? Ty, ja zabiłem wszystkich, serio? Czy tylko mi ja se jaja robię? Jaja se robią, nie? Aha, H D admin trzeba mieć. Są jakieś komendy. Kick all. Play has been from data model. Dobra, to łączymy ponownie, jakby nie, no wiecie widzowie? Jakby bardzo mi się podoba to, że Bo jakby... e, Okej, rozumiem, może to nie jest legalne, że takie rzeczy robimy. Ale Roblox czasami serio powinien bardziej wyluzować. Bo przez to, że mnie zablokowali, no ja już im kompletnie nie odpuszczę. Jestem przez to bardzo, bardzo zły. To ja sobie poszukam innych rzeczy. Kill all Roblox S, S, S. Kurde, widzowie, ja teraz jestem... Dobra. Dobra. Ej, dobra widzowie, ja mówię prosto i na temat. Jeżeli pod tym, jeżeli będzie osiemdziesiąt subskrypcji, to, to jak coś, to ja, ja wam powiem, jak zrobić, a na sto subów zrobię własny i będziemy wyłączali jakieś gry. Tylko piszcie mi, jakie gry, to je wyłączymy. Specjał na sto, sto pięćdziesiąt subów, o. sto pięćdziesiąt subów to wyłączymy jakąś grę. Ej, beka będzie. Dobra widzowie. Zostawiacie lajki i suby, bo to ja się serio podekscytowałem. Jeżeli chcecie, żebym wyłączył jakąś grę, jak na przykład Map City, to, to nie wiem. A to, to specjał na sto pięćdziesiąt subów. Zostawiajcie suby, łapki w górę. Lecimy z tym. Ja dziękuję za oglądanie. Elo.